Wszystkim chciałem Państwa w tym pierwszym dniu wiosny bardzo serdecznie powitać. Myślę, że okazja jest dość niecodzienna. Firma obchodzi właśnie 40. rocznicę powstania. Cieszymy się, że na dzisiejszej konferencji reprezentowane są praktycznie wszystkie media opolskie, bo tak pojmujemy firmę. Oczywiście mamy świadomość tego, że nasze autokary można spotkać w całej Europie. Natomiast cały czas podkreślamy ten opolski charakter naszej firmy i uważamy, że w tej koronie pod nazwą Opole jest parę pereł, między innymi Itaka i Sindbad, które powodują, że o Opolu czasami mówi się również w układzie ogólnopolskim, na co też liczymy, że dzisiejsza konferencja wielu osobom to przedstawi. Nie chcemy się za bardzo rozbudowywać w wersji przedstawienia historii firmy. Zawarliśmy to w takim albumie i w materiale, który Państwo żeście od nas uzyskali w ramach przygotowanego pakietu medialnego. Ja tylko powiem, że firma była zakładana w warunkach stanu wojennego. W 1983 roku generał i miłościwie mu panujący w ramach ocieplenia wizerunku władze reżimowej postanowiły wprowadzić pewne ułatwienia w życiu gospodarczym i wydały zgodę na założenie, wówczas powstało 50 parę prywatnych biur podróży, które już po paru miesiącach pokazały swoje miejsce na rynku, czym spowodowało oczywiście reakcję ze strony władzy ludowej, czyli ograniczenie i przez następnych kilkanaście lat otwarcie biura podróży stało się już niemożliwe. Nasz zakres wtedy był bardzo ograniczony. Tak naprawdę dostosowaliśmy się głównie do potrzeby regionalnej. Rozpoczęliśmy specjalizację w pośrednictwie wizowym. Rejon Opolszczyzny to był rejon, w którym wiza, szczególnie wiza do Niemiec, była niezwykle pożądanym elementem, a więc to był ten nasz pierwszy kierunek. On w sposób naturalny wywołał nasze dalsze działanie, a mianowicie próbę organizacji przejazdów osób, które te wizy uzyskały. Stąd pomysł na organizację przejazdów autokarowych, które oczywiście w warunkach panującego komunizmu były bardzo ograniczone dla podmiotów prywatnych. Tak naprawdę dopiero ustawa o swobodzie działalności gospodarczej Przyjmowana jako tak zwana ustawa Wilczka z 1989 roku, tak naprawdę otworzyła nam w sposób szeroki możliwość dotarcia, choć oczywiście ustawa weszła, wszystkie przepisy stare anulowała, natomiast próba pierwszego zarejestrowania przez nas prywatnego autokaru w Opolu to było prawie 3 miesiące. Nie dlatego, że był w takim złym stanie technicznym, tylko mentalność urzędnika nie dopuszczała możliwości, jak prywatny właściciel może być właścicielem autokaru. No dzisiaj oczywiście wszyscy wiemy, że to jest normalne, ale na przełomie lat 80. i 90. był z tym problem. Natomiast po tych przewozach autokarowych równolegle rozwijaliśmy wszystkie zakresy turystyki. Przez pewien okres byliśmy dużym turoperatorem, również z dużą ofertą samolotową. Natomiast na początku lat 2000 uznaliśmy, że tym kierunkiem naszym głównym rozwojowym będą regularne przewozy autokarowe. I ten cel realizujemy już praktycznie nieprzerwanie od 1992 roku. W tej chwili jesteśmy w zakresie regularnych przewozów autokarowych jedyną polską firmą, która takie przewozy realizuje. Od początku do końca będąc ich organizatorem, sprzedawcą i realizatorem połączeń. Tyle, jeśli parę zdań, jeśli chodzi o historię. Chciałbym w tym moim krótkim wstępie przybliżyć Państwu, czy poinformować o systemie podatkowym, który przez te lata się przewijał. Zaczynaliśmy w warunkach stanu wojennego, gdzie skala podatkowa dla firm prywatnych wynosiła 85%, nie 15%, tylko 85%. I do tego jeszcze była zwyżka, że jeżeli firma miała przychody głównie z usług pośrednictwa, czyli z czegoś, co nie było kowalstwem i stolarstwem, ten podatek rósł o kolejne 10%, czyli skala podatkowa, kiedy rozpoczynaliśmy działalność, wynosiła 93,5%. No, trudno w tych warunkach prowadzić działalność w sposób zgodny z obowiązującymi kanonami, stąd udało nam się te czasy przeżyć. Ustawa Wilczka wprowadziła podatek dochodowy w wysokości 40% i to uznaliśmy, że już było jakimś postępem i dostosowaliśmy się do tych zmienionych warunków, choć one oczywiście też były ciągle trudne do zaakceptowania. Natomiast ja historycznie zawsze uważałem się za antykomunistę. Mówię tu szczególnie o latach stanu wojennego i tych lat poprzedzających. I dla mnie, kiedy w Czwartym roku wybieraliśmy, chyba trzecim roku wybieraliśmy kolejny Sejm i władzę przyjęli dawni komuniści. To była taka życiowa porażka i zastanowienie, do czego zmierzamy. Natomiast okazało się, że nie było tak najgorzej i parę lat później nie kto inny, a Leszek Miller jako premier wprowadził w Polsce podatek 19% liniowy dla osób prowadzących działalność. Proszę Państwa, proszę zauważyć, że myśmy z 93,5 zeszli do 19%. Ten Leszek Miller stał się dla nas uosobieniem wolności i to mówimy, że robił to rząd lewicowy. A więc prosiłbym, żebyście Państwo zapamiętali, że najniższe podatki w Polsce wprowadził rząd lewicowy, a do rządów prawicowych przejdziemy za chwilę. I jako firma uznaliśmy, że wszystko to, co wcześniej nazywaliśmy optymalizacją podatkową, mówię tu o podatku 40%, uznaliśmy, że po prostu nie ma sensu. I wraz z tą decyzją wszelkie działania firmy zostały przekierowane na pełną transparentność, na unikanie jakichkolwiek optymalizacji podatkowych, nawet jeśli one były na styku zgodności z przepisami. I ta umowa społeczna, która tak naprawdę weszła w 2003 roku, była przez nas i przez wszystkie kolejne ekipy bardzo konsekwentnie realizowana i stała się moim zdaniem jednym z kanonów sukcesu polskich firm, szczególnie w Europie, a nawet na świecie. Zwrócę uwagę, że w latach 93 do roku ubiegłego polski transport międzynarodowy towarów z pozycji numer 27 w Europie awansował na pozycję numer 1. Jesteśmy liderem. System podatkowy i pewne ograniczenia i ułatwienia organizacyjne spowodowały, że tam, gdzie uzyskaliśmy jako firma, jako polskie firmy możliwość swobodnego rozwoju, osiągnęliśmy pozycję numer 1. Mówiłem, że ten system trwał i on trwał w zasadzie do 2016 roku. I wówczas zaczęło się pewne manewrowanie przy systemie podatkowym. Chcę jednoznacznie przekazać, ja nie mam osobiście ani firma nic przeciwko kreowaniu polityki społecznej przez każdy rząd swobodnie i tak również ten rząd miał takie prawo. Uruchomił i rozbudował część socjalną. Wiadomo, że ona musiała być z czegoś finansowana i wzrost skali podatkowej byłby dla nas absolutnie akceptowalny. Zresztą jest akceptowalny. Natomiast pojawił się 4% Nie podatek, tylko darowizna, przepraszam, danina publiczna pod nazwą danina solidarnościowa. 4%. To nieprawda, że 4%, bo to jest prawie 5% ze względu na specyfikę wyliczania tego podatku. I w zeszłym roku pojawił się kolejny fundusz na rzecz NFZ w wysokości 4,9%, ale w sposobie jego wyliczenia to jest prawie 6%. I proszę zauważyć, że w ciągu praktycznie 4 lat podatek z 19% dla osób prowadzących w Polsce działalność wzrósł o ponad 50% i osiągnął niecałe 30%. My nie mamy o to pretensji do władzy, tylko mamy pretensje o to, że żaden minister, żaden premier, żaden przedstawiciel tej ekipy nie powiedział, że firmom prywatnym, najlepiej zarabiającym w Polsce, podniesiono podatki o 50%. Dzięki temu znalazły się środki na sfinansowanie tej całej strefy socjalnej, która w międzyczasie była mocno rozbudowywana. Mówimy o 500+, mówimy o podnoszeniu płacy minimalnej i tych wszystkich krokach, które szły równolegle. Nie mamy nic przeciwko temu, tylko chcielibyśmy usłyszeć, że w dużej części tą część socjalną sfinansowali przedsiębiorcy. Sfinansowali przedsiębiorcy i tak naprawdę w dużej części samorządy. I nigdy tego nie usłyszeliśmy, a ciągle słyszymy o tym, że sektor prywatny produkuje fałszywe faktury w celu wyłudzenia miliardowych dopłat i zwrotów VAT-u. Odczucie społeczne nas, przedsiębiorców, staje się coraz bardziej pejoratywne, a my chcemy po prostu pracować, chcemy płacić uczciwe podatki i chcemy usłyszeć na przykład od pana premiera, że przez okres, kiedy on zarządzał polską gospodarkę, a najlepiej zarabiający płacą podatki o ponad 50% wyższe. Myślę, nawet to się powinno wpinać w kampanię wyborczą akurat tej ekipy, która i słusznie rozbudowuje część socjalną, a szczególnie tych najsłabiej zarabiających. My tylko chcemy jedno. Powiedzcie, że również my, przedsiębiorcy, mieliśmy w tym swój znaczący udział. Tyle tych dwóch tematów, które pozwoliłem sobie zasygnalizować, czyli ten system, sprawę historii, zarysu, jak wyglądały podatki przez te 40 lat. Poproszę Bogdana o to, żeby przedstawił nam trochę więcej teraźniejszości.
No tak, jeśli chodzi o aktualną sytuację w firmie, to nie sposób nie nawiązać do pandemii, która miała przeogromny wpływ na całą branżę turystyczną, w zasadzie na każdą branżę, ale najbardziej dotknięte Sfery to była turystyka, to były przewozy osób. Jak Państwo pamiętacie, zamknięte granice, ograniczenia w podróżowaniu. I rzeczywiście ten okres dla nas, dla firmy był bardzo trudny. W kwietniu 2020 roku całkowicie zamknęliśmy działalność naszej firmy, zaprzestaliśmy realizacji połączeń na okres prawie 6 tygodni. No i powrót do tej działalności był bardzo trudny, bardzo mozolny. Przytoczę tylko liczby. Jak Państwo pewnie pamiętacie, w latach przedpandemicznych do roku 2019 łącznie rocznie przewoziliśmy nieco ponad milion pasażerów na trasach międzynarodowych. W 2020 roku przewieźliśmy 480 tysięcy. To był spadek o ponad 50%, a w roku ubiegłym, bo to już wracając do teraźniejszości, udało nam się przewieźć 777 tysięcy pasażerów, czyli osiągnęliśmy około 74-75% tego, co woziliśmy przed pandemią. Więc taka informacja, jak sobie poradziliśmy z tym okresem bardzo trudnym. No do dziś sięgamy 75% tego, co było w roku 2019. Liczymy, że ten rok będzie lepszy i uda się osiągnąć czy przekroczyć poziom 80%, no ale to też od wielu innych czynników zależy. Jeśli chodzi o flotę autokarów, to na dzień obecny w spółce głównej, czyli w Sindbad Spółka z o.o. Posiadamy 110 autokarów. W spółce OPKS, czyli realizującej połączenia lokalne, międzymiastowe, tutaj w Opolu, mamy ponad 100 pojazdów, 105 dokładnie, czyli łącznie posiadamy 215 autokarów, z czego zdecydowana większość to są autokary turystyczne, nowe, to są autokary marki Setra, głównego naszego wiodącego producenta autokarów. Dla informacji podam, że takie dane częściowo historyczne, częściowo już bieżące. Od początku działalności, jak wyliczyliśmy wspólnie, kupiliśmy 333 autokary, z czego 218 to były autokary kupowane już fabrycznie nowe. Wiadomo, że na początku tej naszej działalności kupowaliśmy autokary używane. Nie było stać polskich firm na to, żeby inwestować w nowe fabrycznie pojazdy, zwłaszcza że do tych tras międzynarodowych używane były autokary turystyczne z toaletą. Takich w Polsce nie było, więc kupowało się autokary używane z rynku wtórnego z zagranicy. Natomiast już od wielu lat decyzją właściciela inwestujemy w nowe fabrycznie autokary i takich kupiliśmy od początku 218 sztuk. Na ten rok zakupy nasze to jest 21 autokarów, fabrycznie nowych również, producenta Daimler Truck w tej chwili, czyli są to autokary Setra i Mercedes. A w ubiegłym tygodniu już podpisaliśmy zamówienie na kolejne autokary z odbiorem w 2024 roku. To jest też inwestycja na poziomie 20 nowych autokarów. Jeśli chodzi o flotę, to tyle. Powiem też o zatrudnieniu. Przed pandemią w roku 2019 zatrudnialiśmy w Sindbad spółka z o.o. i naszej spółce córce na północy Polski, w Olsztynie dokładnie, w firmie Startourist, łącznie 503 osoby, ponad 500 osób. Pandemia spowodowała, że w roku 2020 zatrudnialiśmy 333 osoby łącznie w tych dwóch spółkach, a ostatecznie spółka w Olsztynie została postawiona w stan likwidacji. Także spadek zatrudnienia o ponad 44% to Państwo możecie sami sobie uświadomić, jaki wpływ ta pandemia na przedsiębiorstwo miała. Głównie to byli kierowcy oczywiście, bo skoro nie było potrzeby wyjazdów, nie było zapotrzebowania ze strony pasażerów i możliwości podróżowania, tak jak w 2019 i wcześniej, no to siłą rzeczy kierowcy, którzy przez kilka miesięcy siedzieli w domu, oczekiwali na pracę, no zaczęli tego zajęcia szukać w innych branżach bądź w ciężarówkach. Na dziś zatrudniamy 384 osoby w spółce Sindbad, która zajmuje się tym core biznesem, czyli przewozami międzynarodowymi, czyli to jest też 76% tego, co było przed pandemią i mniej więcej odpowiada ilości pasażerów, których przewozimy w porównaniu do tego okresu. Natomiast jako grupa spółek, grupa kapitałowa nieformalna, bo taką jest, bo w skład Sindbada również w materiałach Państwo te informacje macie, w skład tej grupy wchodzi kilka spółek w różnym zakresie działalności. Łącznie zatrudniamy na dzień dzisiejszy 714 osób. Czy to jest dużo, czy to mało, jak na firmę z polskim kapitałem, z działalnością na specyficznym rynku, to myślę, że to do oceny już będzie należało Państwa i czytelników. Wracając jeszcze do tego trudnego okresu pandemii, no stratę, jaką wygenerowaliśmy w tym okresie, a była to strata idąca w miliony złotych i to dość dużo. Częściowo udało nam się te straty odrobić w roku ubiegłym, z czego się bardzo cieszymy.
Natomiast no, trudno byłoby nam przetrwać pewnie ten okres, gdyby nie dywersyfikacja działalności właśnie różnych podmiotów w grupie Sindbad, którą posiadamy. A tylko nadmienię, że poza przewozami i wynajmem autokarów realizujemy również te przewozy lokalne, o czym wspomniałem w zakresie Opola i spółki OPKS. Od kilku lat również prowadzimy działalność deweloperską, czyli jest to Sindbad Dom, spółka, która zajmuje się budową nieruchomości, jak również wyposażeniem, wykańczaniem mieszkań i lokali. Mamy również swój port przesiadkowy, dworzec autobusowy w Opolu, który no, głównie służył nam w celu projektowania tego portu, miał służyć nam do celów przesiadkowych. Natomiast z tego portu w tej chwili korzysta wielu przewoźników, którzy do Opola przyjeżdżają. Mamy również w portfelu spółkę, która zajmuje się naprawą, serwisem autokarów. To jest spółka Bus Serwis. Jest również spółka WIW Opole, która zajmuje się sprzedażą i serwisem samochodów osobowych, dotychczas marki Peugeot, Citroën, a od niedawna również koreański producent samochodów SsangYong.
Koreański, nie chiński, proszę Państwa.
Koreański, tak, podobnie jak Samsung, bez lokowania produktu. Od jakiegoś czasu również w portfelu spółek w grupie Sindbad jest spółka L-Cube, która zajmuje się budową i wynajmem i zarządzaniem magazynów wielkopowierzchniowych. To jest nowa rzecz, pewnie nie wszyscy z Państwa o tym wiedzieli. To też jest spółka, która działa w ramach grupy kapitałowej Sindbad. Mamy również spółkę informatyczną w Katowicach, spółka Voyager, która dostarcza nam narzędzia informatyczne do działalności podstawowej, czyli do przewozów autokarowych. Jest również spółka Eurobus w Katowicach, która poza tą naszą działalnością przewozów międzynarodowych na zachód Europy logistycznie koordynuje wprowadzanie oferty na polskim rynku przewoźników wschodnich, czyli z Ukrainy, z Białorusi, z Litwy, Łotwy, z innych krajów. I ta oferta jest w sprzedaży w naszej platformie Sindbad, dostępna dla pasażerów w Polsce. Także tym zajmuje się spółka Eurobus. No i również działalność gastronomiczna w Opolu, restauracja Mąka IW, czy Biały Dzik i kolejna niebawem otwierana. W związku z tym te działalności pozwoliły nam oprzeć tą drugą nogę w innym miejscu, kiedy ta podstawowa noga w okresie pandemii no, została mocno przez tą sytuację podcięta. Na dzień dzisiejszy to spółka jest i grupa jest w bardzo dobrej sytuacji. Myślę, że też dwa słowa jeszcze mógłby prezes wspomnieć.
Znaczy, proszę Państwa, firma 40-letnia, wiadomą rzeczą jest, że właścicielem takiej firmy musi być ktoś, kto ma ponad 40 lat. I nie, mówię niestety, bo cieszę się, że firma ma 40, ja mam trochę więcej. Jednym z dużych wyzwań dla przedsiębiorców w Polsce, którzy prowadzą firmy z tak dużym stażem, jest element sukcesji. Według badań amerykańskich tylko 30% firm zakładanych przez właścicieli przeżywa pierwszą fazę i pomyślnie wchodzi w drugą fazę sukcesji, czyli przekazania tego potomkom. W naszym przypadku ja stanąłem przed takim dość dużym dylematem, jak tą sukcesję przeprowadzić. W Polsce naprawdę nie jest łatwo. Co prawda od paru miesięcy obowiązuje u nas ustawa o fundacjach rodzinnych, która ma ten tryb trochę ułatwić. Natomiast myśmy przyjęli trochę inną metodę. Z tych działalności, które przed chwilą Bogdan wymieniał, ja dokonałem pewnego podziału, przenosząc ciężar tych działalności na trzech moich synów. I tak się szczęśliwie złożyło, że od ponad 8 lat w firmie pracuje Karol, który w ramach sukcesji przejmuje ode mnie działalność i zarządzanie związaną z całą działalnością autokarową. Działalność deweloperską w zakresie deweloperki mieszkań i gastronomii przejmuje najstarszy syn Paweł, który prowadzi swoją restaurację, dawniej Szpitalna 13-15, dzisiaj pod nazwą Mąka i Wół już od ponad 10 lat. I tą również działalność deweloperską, budowę nowych mieszkań w Opolu to jest działalność, którą on już w tej chwili całkowicie ode mnie przejął. I pozostaje trzeci, najmłodszy syn, który na tym momencie skupia się na działalności sprzedaży i zakupu aut osobowych. Bogdan mówił o tym, że firma ta jest w trakcie pewnych zmian, jak również ta działalność deweloperska w zakresie powierzchni magazynowych to jest ten kierunek, który będzie przez niego przejmowany. Także chciałbym jakby w ten sposób przekazać, że proces sukcesji w firmie został już w tej chwili bardzo dokładnie zaplanowany, jest już w dużej części zrealizowany, co mam nadzieję, że spowoduje, że firma Sindbad będzie bardziej należała do tych 30%, którym się udało, niż tym 70%, którym się nie udało.
Witam przede wszystkim Państwa, chciałoby się powiedzieć, że 40 lat to dopiero początek. Ja również mam nadzieję, że jestem przekonany, że nam uda się znaleźć w tych 30%. Przede wszystkim dziękuję za zaufanie. Jest to dla mnie olbrzymia nobilitacja, wielkie wyzwanie. Czeka mnie ciężka praca, natomiast jestem przekonany, że wraz ze wspaniałą załogą, która jest w Sindbadzie, temu zadaniu podołamy. Z Bogdanem na czele. Bogdan nigdzie na szczęście się nie wybiera, więc razem będziemy, mam nadzieję, jeszcze przynajmniej 40 lat tą firmę prowadzić. Przed nami wiele wyzwań, rynek, Bogdan wcześniej wspomniał o wielu zagrożeniach, które za nami. Przeżyliśmy COVID, przeżyliśmy początek wojny, wybuch wojny za naszą wschodnią granicą, więc przetrwaliśmy to, przetrwaliśmy z tą załogą, którą mamy dzisiaj, w związku z tym już chyba ciężko będzie, żeby nas cokolwiek innego złamało. Najbliższe wyzwania, jakie widzimy w krótszej lub dalszej przyszłości, to na pewno rynek, kurczący się rynek dostępnych kierowców w Polsce. My staramy się dbać o naszych kierowców, dbać o naszych pracowników, tak żeby mieli jak najlepsze warunki i na pewno tą politykę będziemy cały czas kontynuować. Zmiany techniczne, zmiany cyfrowe, które otaczają nas z każdej strony, nawet tak jak dzisiaj, pewnie parę lat temu każdy z Was przyszedł z wielką kamerą, dzisiaj każdy ma telefon i nas tutaj nagrywacie, inwigilujecie. Musimy też odpowiadać na wszelkie wyzwania wrzucane nam przez konkurencję głównie z zachodu, która posiada dużo większe możliwości finansowe niż my. Natomiast jestem przekonany, że wszystkim tym działaniom jesteśmy w stanie podołać. Kolejnym wyzwaniem, które na pewno w najbliższej przyszłości nas czeka, jesteśmy akurat świeżo 2 tygodnie temu po spotkaniu z producentem i oni również się zastanawiają, co Unia Europejska, co europarlamentarzyści powiedzą, jeśli chodzi o napędy, o silniki, jeśli chodzi o autokary długodystansowe. Wszyscy słyszeliśmy ten 2035 rok, a jeśli chodzi o motoryzację, koniec rejestracji silników spalinowych. No my z racji, że jesteśmy przewoźnikiem i nasze autokary są długodystansowe, korzystamy z silników diesla i ciężko nam sobie wyobrazić, żebyśmy mogli z tego zrezygnować i na dzisiaj nie ma takiej możliwości. I również sam producent mówi, że dzisiaj sam nie wie, w którą stronę to pójdzie. Politycy również, jak to politycy zmienni są, nie wydali ostatecznego rozporządzenia, jak to ma wyglądać i w jakiej przyszłości. Natomiast na pewno jeśli dożyjemy następnych 40 lat i spotkamy się na 80-leciu, to na pewno z dieslami już się pożegnamy. Ja myślę, tyle słowa wstępu z mojej strony. Ten proces sukcesji to jest proces długotrwały, więc to nie jest tak, że Tato dzisiaj się żegna i odchodzi na zasłużoną emeryturę. My już od kilku lat tego przygotowujemy się do tego.
Nie zasłużył.
Więc dziękuję, tyle z mojej strony i chyba.
Proszę Państwa, myślę, że w te pół godziny chcieliśmy przedstawić trochę historii, ze szczególnym uwzględnieniem tej wersji podatkowej, teraźniejszości i myślę również przyszłości. Dziękujemy Państwu za przybycie. Liczymy na to, że dzięki Państwu opinia publiczna będzie pamiętała, że 21 marca tego roku to nie tylko pierwszy dzień wiosny, ale również 40-lecie firmy. Oczywiście jesteśmy do Państwa dyspozycji, jeśli są do nas jakieś pytania. Jesteśmy w pełnym składzie, żeby na te pytania spróbować odpowiedzieć.
Jeśli nie będzie, to na pewno w kuluarach bezpośredniej rozmowy czy jakiś krótki wywiad, odpowiadanie na pytania, również jesteśmy do dyspozycji. Jak zakończymy tutaj tą część oficjalną, to tak jak wspomniane było w zaproszeniu, zaprosimy Państwa na mały poczęstunek, na lunch. No i oczywiście zaproszenie na naszą galę uroczystą, która odbędzie się w Filharmonii Opolskiej dzisiaj o godzinie 18. Taka uroczystość bardzo oficjalna, bo niespełna 500 osób będzie w niej uczestniczyło. Również goście zaproszeni, oficjele, którzy zaszczycą tą obecnością to spotkanie. Państwo również jesteście tam bardzo mile widziani. Zapraszamy do uczestniczenia w tym wydarzeniu.